Nie no, miał grać prostopadłą piłkę.
Rodriguez! Ależ piękna bramka!
Ale jak?
Ej, czekaj, zobaczymy to.
Ale jak?
Czekaj, ale zobacz tą bramkę. Zobacz to rozegranie. Od trenera Nawałki wzięliśmy, czekaj.
Arek szaleje, po prostu szaleje.
Cristiano Ronaldo. Uderza!
Nie wierzysz w to, no!
I Cristiano Ronaldo zdobywa... Dobrze się pokazał. Neymar! Bardzo strzela, ależ pięknie gol!
Panika jest. To jest czerwień, to jest
Ona,
Arbiter
czerwień, no.
nie daj mu
odgwizduje
No musisz mu dać.
czerwonej, nie daj, nie daj, daj żółtą.
faul Realu Madryt.
Daj żółtą.
Nie!
Arbiter nie wahał się ani chwili. Zdecydował się na strzał.
Wybij to jeszcze, nie?
Niewiarygodne, wybił z samej linii bramkowej.
Wybij to obrońca?
Suarez!
Gdzie tam grasz tam?
Ramos chce zabrać piłkę. Luka Modric! Jest gol!
Do pustej nie potrafią tam strzelić i mi strzela na.
Luka Modric!
Oj, oj, oj!
Świetnie piąstkuje.
By to wpadło.
Brawo, ładnie podał. Ale Luka Modric! Nie ma gola. Cristiano Ronaldo strzela, ale znakomicie obronił chwyt. Świetny odbiór.
Dobrze to obronił.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Arjen Robben. Ależ pięknie.
Do przerwy jeden zero na styku. Nie było za dużo sytuacji.
Ej, mądre.
A, przyjmij go.
Znakomicie to wyłapał.
Życie bramkarzem.
Benzema! Gol! No i mamy remis. Barca lubi grać na... Powinien bardziej uważać na
Skaczę.
No strzela!
O Jezus Maria.
Ale znakomicie! Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę.
Nie.
Strzela Karim Benzema. Udało im się mocno przycisnąć przeciwnika.
Na dwa jeden.
Uderzenie Benzema.
O, ten Busquets był na dziewiątce cały czas, nie?
Rodriguez.
No ale mógłby się zakręcić tam, co?
I teraz Messi. Świetnie.
Maria. Przejęcie w środku pola. Ładne dośrodkowanie. Verratti! Jest!
jeden zero, ale słabo, słabo to wygląda. Bez sztycha jestem.
Ależ walka o piłkę. Piękny gol!
Dwa strzały, dwa gole, tak?
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę. Strzela! Brawo! Gol! No strzela! Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza.
Wziąłeś od mnie do tego szedłem.
Wpada do siatki. Marchisio. Będzie strzelał i mamy gola, proszę państwa.
Trenowałeś chyba w domu, nie?
No, wiedziałem, że będzie turniej, to
<laughs>